Siema. No coś udało mi się tutaj wykminić. Tak prezentuje się moja hydroponika. Jeszcze czas na oświetlenie. I będzie w zasadzie tyle. Nie wiem, kiedy się za nie zabiorę. No, byle, że już jest najważniejszy etap zrobiony. Tak prezentuje się hydroponika. Jest to hydroponika dość prostego rodzaju. Zwykłej doniczki kwiatowej, <clears throat> parapetowej. Wężyki wylotowe, wężyki wlotowe. Prezentuje się to w ten sposób. Woda przepływa tutaj do korzeni roślin. <clears throat> Oczywiście jest to keramzyt. Mniej więcej działa to gdzieś od godziny. Także powoli się to zapełnia i tu już woda zdążyła sobie wypłynąć. Wodę z akwarium ciągnie. Sorry tutaj za troszeczkę brudne szyby, ale muszę je jeszcze przetrzeć. Tutaj widzimy paletki. Ktoś ostatnio pytał. Paletki się mają bardzo dobrze. I gdy już będzie pełne oświetlenie i reszta, końcówka zakupów, która dojdzie w przyszłym tygodniu, postaram się wszystko pokazać. Filtr No Name. Filtr, który w życiu bym nie powiedział, że do czegokolwiek mi się przyda, jednak się przydał. Ładnie mi tutaj ciągnie wodę przez wężyki do... Chyba jeszcze sobie troszeczkę przytnę. Przez wężyki do mojej hydroponiki. Jakby ktoś chciał konkretne nazwy roślin, to proszę pisać w komentarzu, może coś tam napiszę. Na ten moment no nie pamiętam, nie znam się tak dobrze na roślinach lądowych, więc ciężko mi powiedzieć. Co do wylotów jest ich 5. Wylotów, przepraszam, wylotów jest 5. Wylotów do akwarium jest 6. I tak to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować, jak to będzie rosło, choć mam nadzieję, że będzie, jeśli o to chodzi, będzie dość fajnie. Tak jak mówię, czekam na te LEDy. Muszę sobie to zrobić. Sam nie jestem pewien, jak to będzie wyglądać. One tu będą podwieszone nad hydroponiką jakieś gdzieś na tej wysokości, myślę. Także zobaczę, jak to będzie wyglądać. Też nie chcę, żeby tego światła było zbyt dużo w akwarium. Będę musiał jeszcze troszkę nad tym pogłówkować. Światło będzie biało-żółte, może trochę czerwonego. Zobaczymy. Na razie chyba tyle.
Z tej mojej herbatki. O właśnie, to jest coś, co kocham najbardziej. Kiryski spiżowe w tej wodzie wyglądają wprost genialnie. No tak, tak mówię, tak nic nie pokażę, bo tu tylko widać mnie. Także tyle na teraz. Pozdro.